dwudziestego dziewiątego sierpnia, godzina siedemnasta, spotkanie siódmej kolejki czwartej ligi pomiędzy Mechanikiem Bobolice a Darłowią Darłowo. Od początku zaatakowali gospodarze. Ładna akcja po lewej stronie boiska. Z piłką rozpędza się Karol Jabłoński, wchodzi w pole karne, ale jego strzał zablokowany. Teraz z kolei atak prawym skrzydłem. Dośrodkowuje Adrian Winkowski. Głową uderza Krzysztof Jabłoński i piłka trafia wprost w ręce bramkarza Darłowi. Odpowiedź gości. Do środka schodzi Kamil Bazyli, strzela. Mateusz Kowalczuk odbija piłkę przed siebie i z najbliższej odległości futbolówkę do bramki wbija Wiktor Sawicki. Na straconą bramkę próbowała odpowiedzieć ekipa Mechanika. Krzysztof Jabłoński przerzuca piłkę do Marcina Krzysztoforskiego. Ten zagrywa piłkę do Karola Jabłońskiego, który pada na murawę. Początkowo sędzia Okunowicz wskazał na jedenasty metr, ale po chwili zmienił swoją decyzję i przyznał Boboliczanom rzut wolny. Akcja podopiecznych trenera Mateusza Kaźmierczaka. Strzał zablokowany. Zagranie do środka. I słupek ratuje Mechanika przed utratą drugiej bramki. Z autu na swojej połowie rozpoczynają gospodarze. Zagranie zewnętrzną częścią stopy Krzysztofa Jabłońskiego do Karola. Ten z dużą swobodą dośrodkował piłkę w pole karne i Marcin Krzysztoforski w dwudziestej minucie wyrównuje wynik spotkania. Przy piłce drużyna gości. Strzał, ale pewnie piłkę łapie Mateusz Kowalczuk. Górna piłka zagrana w kierunku Karola Jabłońskiego, ten zgrywa klatką do Krzysztofa, piękny strzał z powietrza, ale jeszcze piękniejsza interwencja zaledwie siedemnastoletniego bramkarza zespołu gości. Daleki wrzut w pole karne, przedłużenie piłki, do strzału dochodzi Marcin Krzysztoforski, ale piłka szybuje ponad poprzeczką. To już czterdziesta piąta minuta spotkania. Marcin Kordek zagrywa na lewą stronę, gdzie ustawiony był młodszy z Jabłońskich. Nieudana próba dryblingu, lecz nadal utrzymuje się przy piłce. Dośrodkowuje w pole karne, a tam na przymierzającego się do strzału Krzysztofa Jabłońskiego niebezpiecznie wpadł zawodnik drużyny przyjezdnej. Tym razem sędzia Okunowicz bez zawahania pokazał na wapno, a oprócz tego ukarał zawodnika żółtą kartką. Do piłki ustawił się Karol Jabłoński.
i pewnie wykorzystał jedenastkę. Sędzia nie wznowił już gry w pierwszej połowie i to Mechanik schodził do szatni z jednobramkową przewagą.
To co, co z tym spalonym, panie sędzio?
Jakieś nowe przepisy są, bo na to nie wiem.
Nie na dół, na bok trochę. Lewo, prawo.
W drugiej połowie pierwszą groźną sytuację stworzyli sobie goście, ale piłka poleciała nieznacznie ponad poprzeczką. Tym razem korner z przeciwległego narożnika, piłka dochodząca do bramki, dobre piąstkowanie Kowalczuka i przy okazji bolesne zderzenie z zawodnikiem darłowskiej drużyny. Pomimo korzystnego wyniku Mechanik nadal stwarzał sobie okazję. Tym razem Krzysztof Jabłoński zagrał do Adriana Winkowskiego. Ten wchodzi z piłką w pole karne, ale zabrakło skutecznego wykończenia i wynik nadal się nie zmieniał. W natarciu Darłowia dośrodkowanie z prawego skrzydła. Pozostawiony bez krycia napastnik gości, ale strzał niecelny. Długie zagranie z rzutu wolnego Kazimierza Misztala. Piłkę opanował Krzysztoforski, zszedł do środka, przymierzył w stronę dłuższego słupka, ale świetnie obronił ten strzał Oskar Kaźmierczak. Rzut rożny dla naszej ekipy. Futbolówka minęła wszystkich zawodników. Strata Karola Jabłońskiego, po której zawodnicy trenera Kaźmierczaka wychodzą z kontratakiem. Piłka trafia na prawą stronę. Zagranie wzdłuż bramki i słupek po raz drugi ratuje Mechanika przed utratą bramki, ale nadal przy piłce Darłowia. Dośrodkowanie i jako jedyny do piłki wyskoczył Wiktor Sawicki, kierując ją do siatki gospodarzy. Mamy dwa do dwóch. Dalekie wybicie Krystiana Babca. Piłka trafia w nasze pole karne, a w nim fauluje Michał Leszczyński. Rzut karny dla gości i czerwona kartka dla naszego defensora. Przed szansą na skompletowanie drugiego hat-tricka z rzędu stanął Sawicki, ale jego intencje fantastycznie wyczuł Mateusz Kowalczuk i uchronił Boboliczan przed stratą trzeciej bramki.
Zgarnąć pełną pulę próbowała Darłovia, akcja prawą stroną. Paweł Sydoruk przekłada piłkę na lewą nogę, strzela, lecz kolejna pewna interwencja golkipera Mechanika. Koniec spotkania, Mechanik Bobolice, Darłovia Darłowo dwa do dwóch.
Karol, jak ty widzisz to spotkanie? Według ciebie zwycięski remis, czy można było jeszcze ugrać coś więcej?
Myślę, że zdecydowanie można było tutaj coś więcej wyciągnąć. Zagraliśmy bardzo dobry mecz, poza kilkoma tam błędami. Strata bramki na jeden zero troszeczkę przypadkowa. Ja wcześniej miałem na jeden zero, mogłem otworzyć wynik spotkania, nie, nie udało się strzelić niestety. Później odrobiliśmy wynik, wyszliśmy na prowadzenie tuż przed przerwą, bardzo dobrze rozpoczęliśmy drugą połowę, aczkolwiek już tutaj w siedemdziesiątej bodajże minucie chyba straciliśmy bramkę na dwa po, na dwa dwa po mojej stracie. Tutaj też po błędzie troszeczkę w asekuracji, w kryciu. No i później, później musieliśmy się bronić, bo był rzut karny, trochę szczęścia, brawa, brawa dla, dla Talenta w bramce, bo, bo naprawdę rzut karny szapoba. Później dos-, no, dostajemy czerwoną kartkę, tak naprawdę już musieliśmy się bronić, zamknąć się gdzieś, sytuacji już nie było, aczkolwiek na początku drugiej połowy myślę, że jeśli lepiej bym się zachował, troszeczkę może lepiej inni zawodnicy, to moglibyśmy wyciągnąć to na trzy jeden i, i zamknąć ten mecz.